Mamy to, już jest odcinek dwudziesty trzeci Skibidi Toilet Multiverse. Zapraszam, zostawcie lajka, wbijajcie na moje streamy, live'y i na Discorda. Lecimy. O, patrzcie, Tytan Głośnik został ulepszony, nieźle. Już w końcu ma tą swoją podstawowe to ulepszenie, jakie dostał wcześniej. I wszyscy tytani tu są, tylko T V Mana brakuje. Jest i Tytan, Demon, Drillman. A tu jest ta wieża tych zegarów, ale tu nikogo nie ma, nie? A wszyscy tytani masz, musicie bronić bazy zegarów. Skibidi Toilet zamierzają zaatakować z całą siłą. To jest ściema. To jest ściema, bo jak pamiętamy w poprzednim odcinku pułapki były tutaj zastawione. O, patrzcie, hakerzy. <laughs> Jak to wygląda. Skibidi hakerzy. Ja cię gwiżdżę. Jakie maski mają w ogóle. Lol. Enter jest. Patrz, ba, nie mówcie, że oni zaatakują bazę zegarów, tych drillmenów, wierteł. Uuu, ten daje kwiaty jej. Taka muzyczka w tle. Du, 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 du. Oho. Tak jak myślałem, będzie atak. Ten sobie tu siedzi. Oho. To jest drugi raz, kiedy atakują w ogóle Skibidi Toilet tę bazę. Oni chyba chcą coś zdobyć od wierteł. Tak mi się wydaje. Bo oni mają też tę bazę pod ziemią, nie? A nie mogą wysłać, patrzcie. Pomocy. Bo zostali zhakowani. I teraz nikt się nie dowie o tym. Nikt im nie przyjdzie z odsieczą. Ale chyba Drillman jakoś to wyczuwa, nie? Tytan wiertło. No. Oho, wyczuł to, że coś się dzieje nie tak. No i leci do tej bazy. Ty tu bądź, a Tytan polecą tam, nie? O jasny gwint, patrzcie, to jest kolejny raz, jak ta baza jest zaatakowana. Katapulty tu mają, ja cię gwiżdżę. Oj, to będzie ciężko, żeby... O, o, padają jak muchy. O nie.
Przecież oni tą bazę całą zniszczą, słuchajcie, masakra. Jasny gwint, o nie. To już jest koniec. Jezu, bez głowy, to już jest koniec. Oho. No nie, to ten toaleta. Ona ma z nim na pieńku, nie? O proszę. Rozwali to. Jest, dobrze, dobrze. Ale ta, ta kobieta wiertło jest mega zwinna, nie? Chyba najlepsza bohaterka z tych wszystkich. Oho, są otoczeni. Jezu, co to jest za paskudztwo? Coś tu ma w tej klatce. Jezu, co to ta... A że oni chcą je złapać, tych ludzi, tych wiertła, nie? O kurka. Niezły odcinek, słuchajcie. Ale fajne jest to, że tu już dłuższy czas w ogóle minął od tego ostatniego odcinka, bo tutaj są naprawieni wszyscy, nie? I Tytan głośnik też został ulepszony już. Kozacko. Znaczy naprawione nawet, bo to nie jest ulepszone jakoś bardziej. Więc akurat pod tym z... Wiecie, to już w poprzednim odcinku była zapowiedź tego, że ona w pułapkach chce, wiecie, wysyła fejkowe wiadomości fałszywe i chce gdzieś odwieźć od tej bazy. Tu jest w ogóle to, jak patrzcie, pizza stara, jakieś pudełka, tutaj jest chińszczyzna i sobie hakują wszystko. Nieźle, jak takie, wiecie, typowe hakerzy z tymi maskami. Jak się nazywali ci hakerzy, co mają te maski? Anonymous, nie? A najlepsze jest to, że ta baza to już któryś raz jest zaatakowana. Oni powinni ją ulepszyć jeszcze bardziej, nie? Jakieś och, wieże, automaty. A tu odrzuciła, jak widzicie. Ten tu hot dogi robi. I któryś raz są, to już drugi raz, jak zostali zaatakowani. Tylko wydaje mi się, że to jest specjalnie, żeby tego Drillmana e, przejąć, bo to ta, ta ich liderka tych Skibidi Toilet, ona jakby ma na celu pojmanie tego tytana wiertło. Pewnie będzie go jakoś próbowała zainfekować, nie?
A to jest dziwne, jak tak padają, nie? Średnia animacja, jak tak. Tutaj akurat. Patrzcie, a tutaj jeszcze działa wiertło. To najbardziej mnie... Czekajcie, bo ten tu wpadł, nie? No on tam wpadł, wpadł na dół, czy się chwycił też, bo nie widać, jakby spadał. No i to Skibidi Toilet tu mnie zastanawia. O, o, co na... Jakby to był jakiś... To jest jakiś owad, czy coś? Patrzcie, tu ma oczy, jakby mucha to była, albo jakiś konik polny. Ale dziwnie to... To Skibidi Toilet jest dziwne. Ja cię gwiżdżę, co to tam ma? Jasny gwint, jak to wygląda dziwnie. Masakra. Sprawdźmy, co jest napisane. Musisz go, e, urato- ich uratować, nic więcej. Hmm. Szkoda. No ale zobaczymy, słuchajcie. Odcinek całkiem niezły, cztery minuty. Wydaje mi się, że będzie tak, że po prostu jakby Tytan Drillman wpadnie w pułapkę i zostanie przejęty w jakiś sposób. Zmodyfikowany i będzie walczył z, przeciwko sojuszowi. A ta baza w ogóle, ci wiertła mają jeszcze bazę pod ziemią, więc to mnie zastanawia, nie? Tylko że to jest któryś raz, jak ta baza jest zaatakowana. Nie wiem, czy drugi, czy trzeci, ale tak było. Także to jest niezłe. Mega dobry odcinek. Mam nadzieję, że pojawi... pewnie za tydzień dostaniemy w sobotę kolejny. No jak nie będzie nic się działo, bo wiecie, że Budum miał problem z prawami autorskimi, bo go niesłusznie oskarżali, ale to chyba się rozwiązało.